Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy z...
Zetim, dzień dobry, witam, tam skaczę z tyłu, o.
Jesteśmy z Zetim, z twórcą tej oto mapy, nie, tej, tego oto datapaka, razem z Cyfrem wymyślają datapaki, ja też dostałem dostęp i nagrywam właśnie jednym...
Ups, zaraz, zaraz, miałem jeszcze nie niszczyć, nie? Dobra, to już.
Jeszcze nie niszczymy. I może...
Jeszcze, jeszcze nie, okej, dobra, poczekam.
I wyjaśnimy, może będzie tak, że ze Stone'a lecą losowe itemy, ale chyba w miarę słabe, tak?
<laughs>
Ale dopiero z gąbki lecą hardkorowe pro itemy, tak?
eee, tak, tak było, dokładnie tak.
Tak, dobra, no to yy... zanim może zaczniemy, to wiesz co mogą zostawić widzowie? Łapeczkę w górę i subika.
Ja...
I do tego też wbijajcie. Link będzie do niego w opisie. Wbijajcie, widzicie? O, Cyfer wam macha łapką, to wy pomachajcie łapką na dole pod filmikiem w górę. O, pomachamy sobie łapeczką, chyba co, zaczynamy, co nie? Gotowy jesteś?
Zaczynamy, zaczynamy, dawaj.
Dobra, to lecimy, patrzcie. I teraz tak, lecą tutaj zupełnie losowe itemy. Yy, mam lód.
O, mam, <laughs> dostałem od razu diamentowy kilof.
Co? Co? Ja mówię, że ze stołu lecą słabe itemy.
<laughs> Na starcie już.
<laughs> Nie no.
Wiesz co, to jest bardziej tak, że ze stone'a wszystko może wylecieć, ale z gąbki lecą tylko O P itemy.
Aha.
Bardziej na tej zasadzie.
O nie, dobra, to trzeba będzie szybko się dostać do gąbki. W ogóle widzę, że dużo mi spada. Więc proszę, pierwsze chyba moim tutaj zadanie będzie... W ogóle poszerzenie, no bo to...
Poszerzenie wyspy może.
Zobacz, zobacz, musimy... No nie...
O! O, głowa creepera. <laughs> Wszystko zawsze leci poza ten, nie?
Co? No, Creeper mi poleciał poza ten.
O, mam w ogóle ten.
Co to ma być? Dobra.
O, mam crafting, mogę crafting postawić.
Co jeszcze masz?
Dobra, już będziemy mogli craftować coś bardzo ciekawego później.
A ja mam desk. Dobra, miałem jedno drewno. Będziesz mógł coś craftować?
Mam shulkera! O nie, i rozwaliłem niechcący blok.
W ogóle zobaczymy... W ogóle to zapomniałem powiedzieć, że to będzie pojedynek, tak? Jakiś pojedynek sobie zrobimy.
Tak, tak, my się tu pojedynkujemy. Bijemy się o króla...
To będzie na tyle si... No.
O króla niczego.
Króla niczego.
<laughs> Bo nie mamy nic do wygrania.
Zobaczymy, kto będzie na tyle silny, że już druga osoba go nie pokona. Dobra.
Dokładnie tak.
Myślałem, że blok diaksów mi poleciał.
O, złote jabłko.
Ajajaj.
Ale fajnie. Dobra, jeszcze zbroi nie mam. Jakaś zbroja by mi się przydała.
Ja mam głowę Creepera. Dobra, jest, jest, ej, jest git, jest git, jest git.
Ja też miałem głowę creepera, tylko mi spadła.
Jest gicior. Dobra, lecimy dalej z tym wszystkim. L- lecimy jeszcze z kolejnymi rzeczami.
Hop, dobra.
Dobra. Ej, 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 co się stało? Dobra.
Co, nic się nie stało. Co miało się stać?
Nie, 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 bo coś, coś...
O, co ja znalazłem? Co ja znalazłem? Czy ja to złapałem?
Nie, znowu coś...
Nie, nie złapałem tego.
O.
O Jezu, jaka szkoda, miałem jajko creepera.
A masz już budowaną wyspę? Widzę, w ogóle ty obudowałeś jeszcze jakimiś dziwnymi temami tę całą wyspę.
Co?
Ale dobra, yy...
Się tutaj obudowywuję powoli.
Mam shulker boxa, dobra.
Ale tak powoli, bardzo powoli. O, dobra. Znalazłem coś
Jak mam shulker boxa, mam motykę, dobra, już jestem jak cyfer.
<laughs> zwycięzca.
<laughs> Zwycięzca, mam motykę, wygrałem.
Wygrałeś, automatycznie wygrałeś, gratulacje. <laughs> Znalazłeś motykę.
Dobrze. Jak wygrać yy, losowe itemy? To masz motykę.
O, dobra.
Dobra. O, drewno. Drewno to jest bardzo dobre.
O, spodenki! Czy ja złapałem te... Nie, nie złapałem spodenek.
Wiesz, co mi się tu bardzo podoba?
O nie.
Jeżeli drewno ci wypada.
O nie.
Dlaczego? Yy, bo może sobie na deski je przerobić. I masz aż cztery materiału.
Okej.
Idziesz też na środek, czy nie idziesz na środek?
Nie, ja? Gdzie tam? Skądże?
O nie, ty już jesteś w środku!
Co to za pomysł? Co to za pomysł w ogóle? <laughs>
Jak tak szybko się dostałeś na środek?
Proszę mi tu nie iść. Ja sobie zarezerwowałem ten środek teraz.
Nie, no nie, ja cię muszę zepchać. Ja cię muszę zepchać.
O, mam motykę!
Dobra.
<laughs> Też mam motykę, też wygrałem.
Zrobimy tak, o, zrobimy pierwsze dziesięć minut materiału, zrobimy zbieranie. A do po pierwsza osoba po dziesięciu minutach, która padnie, yy, to przegrywa.
Dobra.
Ja ci powiem, kiedy będzie dziesięć minut.
Okej. Okej, dobra, czyli mamy jakieś bazy tutaj nawet budować i w ogóle.
No tak, tak, mamy dziesięć minut na przygotowanie się, a później osoba, która zginie po dziesięciu minutach jako pierwsza. No, zasady takie na żywo, na szybko, ale widzicie, jak to wszystko jest. Dobra, lecimy.
Już wymyśliliśmy, na starcie tak od razu, dobra.
Na starcie, dobra. Jest, jest, jest.
Muszę się tu rozbudować w ogóle, bo ja jeszcze prawie tej wyspy głównej nie mam swojej.
Nie masz w ogóle wyspy głównej? Ja lecę na środek.
Muszę na pewno odkładać sobie itemy do tego. A, do skrzyneczek.
Dobra.
Do skrzyneczek, żeby mieć później miejsce mieć.
No to może zrobimy, że nie można zabierać ze skrzyni. Zrobimy, że nie można zabierać, okej?
Nie no, skądże, skądże, można.
Nie, nie, nie. <laughs> Można? O nie.
Nie. To...
O nie!
<laughs> O, znalazłem, co ja znalazłem!
Klata żelazna spadła.
Patrz, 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 co ja znalazłem. A, chciałbyś to.
Nie, no idź mi, idź mi stąd.
<laughs> Chciałbyś, nie, idź sobie, nie.
Idź mi stąd.
Nie, nie bij mnie.
Idź mi stąd.
<laughs> No, mamy diamenciki. Tak jest, o to chodziło.
Masz.
Ej, co ty mnie do...
<laughs> Nie, <laughs> mordo...
Przepraszam, co to za najazd miał być?
Nie, no wiesz, no to...
Oj, hello.
Masz. <laughs> O nie, spadł! Nie, a to był taki dobry plan.
A, dobra, udało mi się, udało mi się przeżyć. Już coś, naprawdę. Um, co to za łóżko?
Odejdź mi. <laughs> Odejdź stąd! Nie! Nie! Co?
<laughs> Dobra, <laughs> gramy dalej, gramy dalej, dziesięć minut nie minęło.
O nie! No nie, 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 to dopiero dziesięć minut, jak materiału minie, to ten.
<laughs> No. Pan... <laughs> O Jezu, nie!
O! <laughs>
Nie!
To, o!
Nie, idź sobie, jak ja się go teraz pozbędę?
Nie, nie, nie! On idzie do mnie!
Dobrze, dobrze, idź tam.
Nie!
Idź tam.
O nie!
<laughs> Widzisz, kto pod kim, kto pod kim dołki kopie.
No wynocha mi!
<laughs>
On nie chce mi stąd odejść! Weź go!
No ale nie, to teraz, to teraz się z nim bij.
Weź go!
<laughs>
Weź go ode mnie! Patrz, bierz go!
Teraz się...
Nie!
Dobra, czekaj. Wspólnymi siłami go zrzucimy.
Bierzesz go. O nie, spadłem.
O, dobra, poleciał.
Ja spadłem razem z nim. Dobra. A, a tego to ja nie spodziewałem, że on nagle do mnie przyjdzie.
Dobra, pięknie. <laughs>
Nie, no masz kolegę i się za kolegę, no nie.
Dobra. Widzisz, sam się zagroziłeś w ten sposób. Dobra, ja mam, diame- ja mam diamentowy ten.
No to tak jak z cyfrem na odcinku.
<laughs> Ja mam diamentową klatę już. Także o.
Co?
O! I dużo ciekawych innych rzeczy.
Dlaczego dałeś mi lamę?
Nie wiem.
Po co? Co ja mam zrobić z lamą?
Nie wiem, co mam zrobić lamą. Przyda ci się może kiedyś. Lamy to fajne zwierzęta.
Okej, może.
O, masz na przykład lisa.
Wiesz, co jeszcze jest fajnymi zwierzętami?
Co jest fajnymi zwierzętami?
Siema. <laughs> Kurczę.
A, nie ma!
<laughs> A, A miałem nadzieję. Lisie, idź sobie.
Czymś najlepiej gąbkę wydobyć?
E, właśnie niczym.
Aha, właśnie, bo kurde, myślałem łopatą.
<laughs> Właśnie, no gąbka jest takim przedmiotem, którego po prostu nie wydobędziesz tam.
O, patrz, prawie jak sur owce. <laughs> Nie.
Tylko mniej surowcowa ta surowca.
No, miejsce surowcowe.
Ale dobra, no zawsze surowca.
Kusza! Tylko nie mam strzał.
Kusza. Jaka kusza? Co ty mi za kuszę?
Mam kuszę.
Nie, nie kuś mnie kuszą.
Kuszą? Kusz, kuszę. O nie, miałem miecz!
Kuszę.
Miecz mi wyleciał. Żelazny.
<laughs> Dobra, jeszcze tutaj sobie postawimy. O, szalkery damy.
Co to jest?
Już nawet będę tych szalkerów jako budulce używał.
Co to jest?
Co? Trapdoor? Fajny trapdoor, nie? Dlaczego dałeś mi tradera?
Nie wiem.
<laughs> Co ja zrobię z traderem?
Możesz się potradować. <laughs> Może powiesz, że wiesz, że bloki ci się znudziły, to będziesz się tradował.
Może, może tak. Oj, mam zbroję konia. Great.
Co to jest, to jajko?
Czy będziesz teraz wszystkie jajka na mnie testował? Bo w ogóle do ciebie zaraz pewnie pójdzie.
Nie wiem, ale on, on ogólnie tak dziwnie na mnie patrzy i co chwila wyjmuje siekierę. Nie wiem czemu. Zobacz. <laughs> On, on macham do mnie. Macham.
Czekaj, dam ci kolegę.
Jakiego kolegę? Nie! A to ten sam. To co mi on tu?
Tylko ten coś... Ten coś taki niedorozwinięty lekko. <laughs> Co ty dałeś tam na dół w ogóle?
<laughs> Lamę.
<laughs> Co to miało być?
<laughs> Nie, to Squid był. A kto to to? La, lama.
Lama, lama, fajna lama. Nie widziałem takiej lamy jeszcze. <laughs>
O, masz. Mówię, że brakuje ci konia.
Konia nie brakuje mnie.
Ła! Bije mnie.
Skądże? O, dobra. Czekajcie.
<gasps> O.
Co ty znalazłeś? Czy to jest...
Zobacz na mnie.
Bo ty cały czas tam na środku kopiesz.
No?
Skubańcu. Nie! <laughs> Nie wiem.
<laughs> O nie. No kopię.
O, czekaj, to ja muszę...
Najgorsze jest to, że ja nie mam nic do bicia cię. Co to jest to?
O, ja muszę szybko nadrobić rzeczy.
<laughs> Masz kolegę. O nie.
Kolega, no kolega poszedł polatać.
E, co? Nie, klata diamentowa!
Jaka diamentowa ci spadła?
Patrz, co ja mam!
<laughs> O nie.
Aha, diamentowy mieczor.
Czekaj, bo ja tutaj widzę... Słabo trochę, słabo.
Nie! Ten mi tu z misiem. Masz, patrz.
Siema.
Okej. Ej, dobra, bo jest, jest dziewięć minut.
On za tobą idzie. <laughs>
Wiesz?
dziewięć minut?
No.
Ja jeszcze itemków tutaj nie mam nawet, dobra. Muszę szybciej kopać. W takim razie.
To już zaraz.
Zaraz.
To już zaraz. To już tak blisko.
A?
Tak, blisko.
A ja, dobra.
O,
Yy, tu, to.
tu to ten tego tam?
Ten tu z tym, tamtym. Nie, nie, nie!
Co ty już mnie bijesz?
Dobra, jeszcze, nie, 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 bo jeszcze i tak nie ma jeszcze, wiesz.
<laughs> Jeszcze nie start, tak?
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze powiem ci dwadzieścia sekund jeszcze.
Teraz to jeszcze nie startujemy.
Dobra.
Dobra, okej. Dobra, to ja sobie tutaj pozbieram wszystko. Jeszcze może coś znajdę.
Okej, a mi tu coś leci? Nie wiem, nie wiem, dobra.
O, diamentowy miecz spadł mi do dziury! Nie.
A, ja mam diamentówkę. Dobra, wiesz co? pięć sekund zostało. Dobra, to idź do bazy.
pięć sekund.
I idę olo. Patrz na mnie. Cały uzbrojony.
Cały?
Od... Dobra, wracaj do siebie i zaczynamy, bo jest dziesiąta minuta.
O nie, nie. Dobra, dobra, czekaj, jeszcze rozwalę to raz. O, mam budkę.
Okej, i teraz tak, kto... No, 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 rozwalę teraz, już poczekaj. <laughs> Dobra, idealnie, no to zrobię, no...
<laughs>
Przesadził już tym, dobra.
Dobra, dobra, co teraz?
No teraz walka. Kto padnie, ten yy, przegrywa.
Okej, ty, ty padniesz. <laughs> To było pytanie. <laughs>
Okej?
Bawimy się, tak?
Tak? Dobra.
Bawimy się.
Okej. Kto teraz padnie, yy, to przegrywa.
Tak? Nie! Ty idź!
Okej? Nie mów, że sam się...
Zaatakował mnie skubaniec.
O, <laughs> o zobaczcie, zobaczcie na to, patrzcie, patrzcie, możecie kibicować w komentarzu, kto wygra, <laughs> zetie czy Blaze.
On nie miał mnie atakować. On nie miał mnie atakować! To nie miało tak działać. To miało inaczej działać. O, on, on na ciebie będzie chyba leciał teraz, czy nie?
Nie!
<laughs> Mam nadzieję, że na ciebie poleci.
No, polecie.
O, co ja mam? Co ja mam? Co ja tutaj znalazłem? Piękne. Naprawdę fajne.
Co ty znalazłeś? Teraz najgorsze, bo to jest właśnie ten moment, gdzie ten.
Powiem. Ja ci nie powiem, co ja znalazłem.
Nie no.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Daleko, daleko.
O. Co mi to? No nie, pa. No nie.
Ha. Dobra, co ja mogę tutaj znaleźć fajnego?
Nie! Ło! No nie! No nie! No, no. O.
Oberwałeś?
O kurde, ten Vex do mnie przyleciał!
Ojojo? <laughs>
Nie!
Papa! <laughs> Poleciał. Poleciał przez Vexa, a widzisz.
No nie, no. No i koniec.
<laughs>
To było tak, tak zetie ze mną wygrał.
A!
Aj, <laughs> nie no, wygrałeś już, wygrałeś już.
<laughs> Jeszcze leci na dół. Nie, ja muszę wygrać definitywnie, chodź tu.
<laughs>
Chodź, tu musimy prawdziwy pojedynek stoczyć.
Ale nie sądziłem, że on nagle za plecy mi przyleciał.
O nie, to.
O, no.
Co ja dostałem?
<laughs> Dobra.
Od tego dostałem.
Ale to było najgorsze, że on mi od pleców przyleciał i mnie zaatakował od pleców. Nie.
A, chodź tu. No <laughs> dlaczego postawiłeś mi jajko żółwia?
<laughs> Nie, o.
Nie! <laughs>
<laughs>
Dobra.
Ten mały cię zepchnął. <laughs> Bo cię od boku wziął.
O Jezu.
O, o nie! O nie, dobra. To było na tyle, więc drodzy widzowie, wbijajcie do Zetego, twórca tego datapaka, że wszystko leci ze Stone'a.
A, znowu spadłem.
No, no. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wbijajcie do Zetego, jak tam widzę, że wbijacie do niego. Na pewno, zobaczymy, czy wbijacie do niego. O, do niego. A wbijacie do niego, a Zeti spada.
E,
Tak nie, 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 to ja spadam, dobra.
nie, ty. Ja, te, ja też spadnę, tak samo po prostu.
Dobra, <laughs> okej.
Solidne.
To na razie, trzymajcie się.
Cześć.